Zaczynamy! Zaraz wszyscy na ciebie czekali, Saju, ty gwiazdo.
Ideal, idealnie, zobacz.
Ideolo.
Ideolo. No to lecimy, słuchajcie. D A S dwa. Runda nożowa. Mam nadzieję, że nie potrwa tak długo jak na Inferno, że tutaj szybciutko na długiej sobie wyjaśnią gracze kosami, kto zaczyna po jakiej stronie.
Myślę, że jednak Inferno bardziej chcieli zaczynać po stronie antyterrorystów, dlatego tutaj po stronie D dwa tak, tak dużej przewagi nie ma żadna strona. To jest wyrównana mapa. No i jeden na jeden.
No i znowu, znowu D M N. Czy on znowu będzie bohaterem nożówki? Czy uda mu się tutaj pokonać Geparda? Obaj są na strzał, na kosę. Został klaczer, zawsze zostaje na końcu. C P L Dallas dwa tysiące pięć. I uwaga, no i kto? No. No i tańczą.
Tańczą, tańczą. No i tutaj Gepard jednak!
Jednak Gepard, jednak Gepard, tym razem.
Ładnie tutaj poszedł w prawo. Uniknął tego noża od D M N-a. No i mamy, yy, mamy wybór strony. Zobaczymy w takim razie. Oj, oj, oj. Chyba chwila zastanowienia. Gramy po stronie C T czy po stronie Tero? Jednak C T. I jednak po stronie antyterrorystów zdecydowali się grać zawodnicy Piwoszu. No i zobaczymy, jak sobie tutaj poradzą.
Brylant uważa, że mają mocne terro, ale zaczynają po stronie terrorystów, także będą odrabiać straty. No a szefostwo wiadomo, D A S dwa, myślę, taka mapa miksowa, także taka mapa pod nich. No ale zobaczymy oczywiście, jak sobie poradzą. Runda pistoletowa. No i zaczynamy, to będzie chyba tutaj szybkie wejście długą, czy na A będą atakowali gracze szefostwa? Raczej tak. A tymczasem aż trzech zawodników na długiej, antyterrorystów, no i po prostu sobie poklikali.
No tak, tutaj się szybko... No tutaj to wejście drugą kompletnie nieudane. Miało, miało być wejście długa gala, ale te respy chyba nie były aż takie rewelacyjne, jak się spodziewali tego zawodnicy Tero. Jaro jeszcze z fragiem na Luri Guzmanie, D M N walczy, no musiałby tutaj niesamowicie coś ustrzelić. Dwóch antyterrorystów bardzo, bardzo obitych. No ale zostaje...
No znowu został D M N, Patryk, to naprawdę jest klaczer chyba tutaj w zespole.
No chyba tak, ale tutaj będzie miało naprawdę ciężkie zadanie, dwadzieścia pięć H P. No i tutaj Brylant jeszcze mu sprzedaje głowę przez smoka. jeden do zera Piwosze. No i oni tutaj zaczynają tą mapę od zwycięstwa w rundzie pistoletowej. Pacyfikacja długiej zakończona pomyślnie. Bardzo szybko i skutecznie rozprawili się z szefostwem zawodnicy antyterrorystów.
No i teraz Eko w wykonaniu szefostwa. No, kupili sobie teki, wiadomo, kewlary.
Szybkie zejście do dolnej, D M N z pierwszym fragiem, no i pada też Rafał. No ustawili się na galerii graczy antyterrorystów yy, i to się nie udało, wykorzystali to świetnie gracze terroru, Guzman teraz jeszcze zabija Geparda. No i ta runda na tekach jak najbardziej udana dla szefostwa. Pięciu na dwóch. Maryś jeszcze wychyla na środku, czeka na to L T N, L T N. I jeszcze tam trafi Brylanta, ale Nexo nie ma problemu, żeby go tutaj wykończyć. Także no, piwosze wygrali pistoletówkę, przegrali rundę kolejną. Zła wiadomość dla nich, teraz to oni muszą forsować.
No przede wszystkim zła wiadomość to jest taka, że ustawienie się z, z, z karabinami na bliskie odległości, czyli taką odległością była gala, jak widzieliśmy. Na te rozpędzone teki to nie był dobry pomysł. No i tutaj dużo lepiej było po prostu z daleka bronić B S-ów. Nie dać się rozpędzić zawodnikom Tero. Runda przegrana, no i teraz tutaj wejście na B S. A, tymczasem antyterroryści przekupili D M N z pierwszym fragiem, ale już troszeczkę poobijany D M N, ależ tutaj ładnie sobie poradził. No nie trafił tam Gepard Chepster dopiero teraz, ale przewaga Tero czterech na trzech. No i mamy taką sytuację, że trzech antyterrorystów na B S A, a tymczasem Tero już sobie wbiegło, zajęło B S B. No i myślę, że nie będą mieli żadnego problemu, żeby wygrać tą rundę. Już tutaj widzimy, że antyterroryści zachowują broń. Zachowują przede wszystkim, Maryś zachowuje Kevlar, Gepard będzie zachowywał skauta, ale będzie to piekielnie ciężko. No jest bardzo poobijany Nexo, ale Maryś leży. Więc zostaje nam dwadzieścia dziewięć H P bez Kewa, ale ze scoutem Gepard Chester jako jedyny przed double doorsami będzie próbował tutaj jeszcze coś fragować.
Czeka tam już na niego tylko Nexo, ma dziesięć H P. Ciekawe, czy, czy Gepard wychyli, no czają się na siebie zawodnicy. No i jest frag od Geparda, ale już tam pobiegli po niego gracze szefostwa. Nate od Luli Guzmana zabójczy. Mamy drugą rundę dla szefostwa i teraz mamy full eco w wykonaniu piwoszy.
No tak, muszą tu zagrać tysiąc dziewięćset, dwa tysiące sześćset, dwa tysiące, tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt. Nie ma szans tutaj zagrać. Dwa eko i to następna runda też nie będzie na takim prawdziwym fullu. Też będzie brakowało granatów. Ciekawe, czy oni w ogóle zagrają tą następną rundę, bo tych pieniędzy naprawdę będzie mało.
Tymczasem terroryści już szybkie wejście na bombsite B, ten bombsite był odpuszczony. Maryś na środku, no nie spodziewał się chyba, że tak szybko terroryści zajmą sobie właśnie bombsite B. Marvolo wychodzi na środek, jest kolejny frag od niego, pada Brylant. Pięciu na trzech, tylko pistolety w rękach piwoszy. Tutaj będzie ciężko zrobić cokolwiek. Chociaż jest frag od Jaron, tam Marvolo oberwał od, od D M N-a. Także pomaga teraz D M N przeciwnikom. No ale jeszcze teraz zabija Geparda, tylko Jaro. Myślę, że ktoś chyba mógł zeskoczyć z galerii, a tymczasem Elten po prostu sobie do niego, do niego tutaj przebiegł na, ze środka.
trzy do jednego. trzy do jednego, a tych pieniędzy i tak za dużo nie ma. Piwosze, zobacz Patryk, muszą grać dwa famasy.
No ale są przynajmniej wszystkie granaty, także będzie szansa tutaj sobie pomóc granatami w odbijaniu pozycji. A co zagra nam teraz? Znowu bardzo szybkie wejście środek B, znowu bardzo agresywna gra tutaj przez Smoka, będą nam przebiegać Ruri Guzman, no i obija nam Maryś, ale Maryś w, tym, w tej sytuacji lepszy. Nate, no nie do końca trafiony tutaj przez Nexa.
No była próba takiego szybkiego wyjścia środkiem. Tam Maryś no miał problemy, ale jednak fraguje, także to jest dobra wiadomość dla terrorystów.
No ale teraz Maryś.
Maryś, no... No teraz chyba już niepotrzebnie. Jeszcze Marvolo wyciąga z B brylanta, no i droga na bombsite B znów stoi otworem. Marvolo jeszcze tam...
Uuu, ależ ładny frag teraz, ten skan niesamowicie ładny.
Chciałem powiedzieć, Patryk, że zobaczył Geparda, ale on nie tylko zobaczył, ale jeszcze go też znakomicie przeskanował. Jest frag od Nexus A W P, także dobrze teraz snajperkami grają zawodnicy szefostwa. I tylko Rafał przy życiu, tylko Famas siedzi na B S-ie, a tutaj biedny Rafał sam na czterech. No, uda mu się zabić D M N, udaje mu się zabić D M N, także już wiedzą terroryści, gdzie on jest.
Będzie próba dojechania tutaj ostatniego z antyterrorystów, ale Rafał dobrze sobie radzi. No i tutaj Marvolo, bardzo dobra runda za W P w tej, e, widzieliśmy ładne tam fragi od niego.
No zwłaszcza ten skan, naprawdę tutaj jest...
No ten skan naprawdę fajny. cztery do jednego. No ale piwosze już się zarzekali, że mają lepsze tero.
Zobaczył tylko, zobaczył tylko Geparda i...
Dlatego też czekajmy na to tero.
No tak, tak, tak. Spokojnie, tutaj piwosze mają lepsze tero. Także tutaj tą pierwszą połowę mogą przegrać, później... Później dadzą na pewno z siebie wszystko, tymczasem Demen... Oj, tam się spotkali w tym smoku z Marysiem.
U, ale ładnie. Wyczuł tutaj to D M N. Chyba się spotkali rzeczywiście. Wyczuł D M N, że coś tutaj nie tak, że przecież powinien przejść przez tego smoka. No i ten skan udany, była głowa D M N, ma szansę na trzeciego. Nie, tutaj Rudi Guzman szybszy. Ale teraz łatwiej, łatwo sobie poradzili. No, praktycznie niepoobijani nawet zawodnicy Tero. pięć do jednego. Na razie totalna dominacja szefostwa. I mamy w końcu normalną grę po stronie C T. Dwie A W P aż. Także tutaj na A W P widać postawili zawodnicy Piwoszy. Może
No tak, Jaro to już widzieliśmy, jak strzela z A W P, ale jeszcze Rafał tutaj postanowił, że też będzie snajperem. I jestem ciekawy, jak tutaj się sprawdzi Rafał, będzie miał okazję do fragowania na długiej. No i jest pierwszy frag właśnie od Rafała. Marvolo ginie na długiej, jest przewaga po stronie antyterrorystów.
Przewaga od razu przerotowali, ale ta galeria nie jest zajęta i tutaj to jest problem. Widzimy, że Rafał musi odcinać pozycję smokiem. No i kontrolować jeszcze przy okazji długą. No troszeczkę takiego, myślę, dezorientacji teraz w drużynie antyterrorystów. Nie wykorzystali tego zawodnicy Tero.
L T N wychodzi na długą, jest pierwszy frag od niego, tam jest jeszcze Rafał z A W P, tym razem Rafał nie trafia, trzydzieści cztery H P na jego koncie i znów podłuje.
Ojej, ależ teraz L T N. Na szczęście na C T Jaro odpowiada z fragiem na D M N. No i jest sytuacja trzech na trzech. Ale tutaj już L T N, ale teraz zrobił full auto śmierci.
Nie no, L T N rozkręcił maszynę, rozkręcił maszynę absolutnie L T N. Cztery fragi od tego zawodnika. Luli, mam takie wrażenie, że jakby nie chciał zabić Brylanta, tylko go nieco poobijać, żeby L T N mógł strzelić Ace'a.
Będzie ace, jest ace!
I to właśnie czyni L T N. Drugi ace w tym meczu, tym razem od L T N-a.
Ale to full auto do tego respa, dwie głowy tam wpadły.
Naprawdę, naprawdę świetnie to zrobił L T N. Jego runda, absolutnie, no ale wcześniej o tym mówiliśmy. Ci zawodnicy potrafią strzelać. Właśnie takich akcji, takich ace'ów spodziewaliśmy się po tym finałowym spotkaniu. Na razie ace'ują tylko gracze szefostwa. Ciekawe, czy któryś z graczy Piwoszy też pokusi o ace'a, tymczasem L T N na długiej już z pierwszym fragiem. Demen znowu agresywnie na środku. Zobaczył tam Marysia w tym smoku, czy nie. Jest frag od Rafała, jest frag od Brylanta. No a Marvolo zeskakuje sobie do respa. Najpierw kasuje Brylanta na środku.
Ale się obrócił.
Później się obraca, tak jest. Kończy rundę siedem do jednego i ta przewaga coraz, coraz większa. Uciekają z wynikiem zawodnicy Tero. No muszą się ogarnąć piwosze.
No zobacz. Zobaczmy, jak wyglądają fragi. Rafał pięć, cztery fragi Jaro, Brylant cztery, trzy fragi Gepard, Chester, Maryś jak na razie jeden frag. A Maryś naprawdę wczoraj się pokazał z dobrej strony. L T N dziewięć fragów, Marvolo osiem, siedem fragów D M N, um, Nexo sześć fragów, pięć fragów Luli Guzman. No i tutaj Maryś już jest jeden frag troszeczkę obity, czterdzieści jeden H P, no ale jest frag na L T N, a L T N to tutaj jak maszyna się teraz czuł w tych ostatnich rundach. Sprytnie tam próbował.
Ale zobacz, Patryk, na trzy A W P grają teraz już antyterroryści.
Uuu!
No Marvolo
Jest w gazie.
jest w gazie, no obrócił się po raz... Ma-, Marvolo naprawdę obrócił się w kolejnej rundzie i to naprawdę znakomicie. Znów dwa fragi od tego zawodnika i mamy sytuację trzech na trzech, chciałem powiedzieć, ale Gepard już wyciąga Demena, odpowiada Nexo i mamy dwóch na dwóch. Marvolo trzyma bombsite B, wychyla teraz do respa, Marvolo nie myli się za W P. To już trzeci frag od tego zawodnika w tej rundzie oczywiście i teraz Nexo tylko wyczekuje, aż ktoś tam wychyli na środku. Gepard no, dopiero teraz wychyla. No ale gracze Tero już mają bombsite B pod kontrolą, już będą sobie kładli bombę.
Myślałem, że ta runda już jest przegrana, bo w pewnym momencie zaczęli na terroryści na wychylać na każdej pozycji. No ale tutaj piekielnie, piekielnie ważny frag od Marvolo.
No Marvolo, Marvolo.
No tutaj kolejne wychylenie jak zwykle zresztą, a Marvolo tylko dwadzieścia jeden H P. No i czy to będzie jego runda, czy on tu się spodziewa? Gepard, że tak ustawiony jest właśnie zawodnik Tero? Nie spodziewa się.
Oj, Marvolo! No.
Daje radę! Cztery fragi od niego w tej rundzie, na przede wszystkim to wejście na B S B.
Nie, no weźcie na B S B znakomite.
Rewelacyjne, znakomite. Naprawdę pokazał się tutaj z rewelacyjnej strony. To przeciągnięte full auto na bramę. Pacyfikacja szybka, dwóch zawodników na B S B. No i później jeszcze jeden bardzo, bardzo ważny frag z A W P.
No to jest jego runda.
No tak, Patryk, martwi, martwiliśmy się, że rzeczywiście zabrakło tutaj Michiego, zabrakło Memka, ale ja myślę, że L T N i Marvolo doskonale ich zastępują. No zobaczcie, kolejna runda, w której L T N robi świetną robotę, wchodzi sobie na długą, zdobywa dwa fragi, teraz D M N sam z bombą na galerii, no i zabity przez Geparda. Już Marvolo sobie wybiega długą, już fraguje Marysia z respa, no wchodzi mu dzisiaj naprawdę wszystko na tę dwójce. Brylant na środku, udaje się zabić L T N, a tam po prawej jest jeszcze Luli Guzman, Luli...
O! O, ale Gepard tutaj teraz, Guzman chyba czekał, żeby tak zaskoczyć trochę C T, ale tutaj do, tak, dostał głowę w locie.
Tak chciał się zabawić, można powiedzieć trochę. Frag numer dwa od Marvolo, no i tylko Gepard przy życiu.
Paczka już powoli będzie nam wchodziła na B S. O nie. Jednak przez respa na B S B Marvolo tutaj kontrola za W P. No mądre zagranie teraz terrorystów. Na pewno nie spodziewa się tego Gepard, który gdzieś tam, który teraz od długiej będzie podchodził na B S A. No i tutaj wcelowany. O!
Oj!
Jednak.
No chciałem powiedzieć, że Marvolo jednak się myli, ale to, to była tylko taka chwilowa pomyłka, szybko się poprawił. Jest frag na Gepardzie, jest dziewięć do jednego. No to już jest naprawdę olbrzymia przewaga, zwłaszcza że szefostwo przegrało przecież rundę pistoletową.
No, to była jedyna runda jak na razie, którą przegrali. I później dziewięć rund pod rząd wygrane przez szefostwo. Nie wiem, czy e, bardzo dobre tero po stronie Piwoszy Gaming starczy im, no bo to już jest dziewięć do jednego, osiem rund przewagi. No wypracowali sobie tutaj bardzo, bardzo dużą przewagę zawodnicy szefostwa. No i ciężko im będzie to zepsuć tak naprawdę. No nie wiadomo, co by robili tutaj na Famasach jeszcze C T, a tymczasem Tero już galerią w trójkę będą atakować.
No i zobaczmy, D M N tutaj jako pierwszy będzie chyba zaskakiwał do respa, tak jest, zaskoczył tam Marysia, ale fraguje Gepard, fraguje też Jaro, odpowiada L T N. Na długiej jeszcze jest Rafał z A B S-em, Jaro, bomba położona w smoku, Nexo wychyla, nie trafia za W P, jest frag od Jaro i mamy sytuację trzech na dwóch, L T N mocno bity, tylko trzy H P na jego koncie. D M N od respa już pada, no to będzie chyba runda dla Piwoszy, no wreszcie się przełamali.
No na pewno będzie. Na, na respie Tero jest w ogóle L T N. Już tutaj nie ma szans w ogóle.
No tak, on już wie, że tutaj nic nie zrobi. Przełamali się. Przełamali się w końcu gracze y, antyterrorystów, gracze Piwoszy. Jest runda numer dwa na ich koncie.
Dwie A W P się spisały, teraz po dwa fragi w tej rundzie. Mamy dziewięć do dwóch. Swoją drogą ciekawe, tam wszyscy ginęli na B S-ie A, a L T N sobie biegał po B S-ie B. <laughs> Musiał później wracać przez respa Tero. Aha, musiał pizzę odebrać, okej.
<laughs>
No to już wszystko jasne.
No to, no tak jak mówiłem, no gracze szefostwa, oni tutaj grają, dobrze się bawią. A że potrafią strzelać, to rzeczywiście tutaj te mecze, te mecze wygrywają. Tymczasem, no w tej rundzie to gracze Piwoszy szybko zdobyli trzy fragi, szybko sobie zyskali przewagę. Dwa fragi od Geparda, jeden od Rafała. I teraz jeszcze Marvolo i D M N przy życiu.
Marvolo tutaj otwiera w tabeli piętnaście na cztery w ogóle, naprawdę, tak jak mówiłem, no świetny mecz w jego wykonaniu na D dwa. Myślę, że L T N też nie ustępuje mu w żaden sposób. No ta dwójka <laughs> pokazywała nam naprawdę fenomenalne akcje. No jestem ciekawy, czy to będzie runda, w której Marvolo znowu pokaże, że no, może dużo. Może się jakoś znakomicie obróci, może znów w pojedynkę wejdzie na któryś z bombside'ów. I jak na razie jeszcze na spokojnie czają się na środku gracze Tero.
Zobaczymy, jak wyglądają fundusze po stronie terrorystów. No nie wygląda to za dobrze. Jeszcze.
Oj, tego flesza Brylant dostał, no i D M N sobie po prostu po niego przebiegł. Maryś będzie wychylał z okna i zabity przez Marvolo. Tak jak mówiłem, w tej rundzie jeszcze wszystko się może zdarzyć. Marvolo pędzi teraz na bombsite B, no nie trafiony przez którąś ze snajperek od antyterrorystów. Trzech na dwóch. Ale bomba zaplantowana. No i teraz jestem ciekawy, czy tutaj Marvolo znów nam się popisze z A W P. Zobaczmy. Jest D M N w trupie, no i nie.
Nie! Tym razem nie.
Jednak antyterroryści.
No już myślałem, że tutaj coś niesamowitego wydarzy się w tej rundzie, ale jednak poradzili sobie zawodnicy antyterrorystów. Dobre odbicie. Rozdzielili się chyba niepotrzebnie zawodnicy szefostwa w tym momencie. Może to był taki moment, żeby za, e, tutaj zaskoczyć zawodników e, C T. Jednak to się nie udało. dziewięć do trzech.
Ale zobacz, Patryk, znów, znów było tak naprawdę gorąco, no mimo że mieli sytuację dwóch na pięciu. Znów było gorąco, znów tam tak naprawdę niewiele brakowało.
No była szansa, była szansa. O, tutaj wymiana, no, w którą wygrywa zawodnik L T N. L T N to nie był L T N. Tam Marvolo obił do dziewiętnastu H P Rafała.
To był Mar Marvolo, Marvolo.
L T N teraz fraguje na B S B, no i tutaj będzie próba wejścia na tego B S-a, chociaż tam się kotują zawodnicy Tero. Widzimy, że nie do końca chyba wiedzą, co zrobić. Mołotow ich tam opuścił. Wak.
Ładnie tutaj Gepard przez smoka teraz zabija D M N, jest przewaga po stronie terrorystów, jest czterech na trzech i jeszcze Nexo mocno pobijany, tylko dwadzieścia osiem H P na jego koncie. No ale Brand i Rafał też nieco oberwali w tej rundzie. Gepard jeszcze tutaj próbę skanowania na środku, spodobało mu się skanowanie.
Tak, spodobało mu się ewidentnie. Ewidentnie mu się to spodobało. Ładnie teraz N T L T N nie daje szans Brylantowi. Jest szansa dla Tero, żeby wejść na B S-a. Bardzo poobijany tam jest Rafał. Widzimy, że ma tylko... Już nie ma nic. Wychyla sam i to nie było dobre rozwiązanie.
No było czterech na trzech, ale tak jak mówiłem, dwójka terrorystów była mocno obita, no i właśnie ta dwójka już nie żyje i teraz dobra sytuacja dla Tero, mają bombsite pod kontrolą, mają trzech na dwóch, a Gepard i Jaro mają A W P. No to odbicie będzie naprawdę bardzo ciężkie, jeśli w ogóle się nie zdecydują gracze antyterrorystów. No ale widzę, że się jednak decydują, już Gepard wchodzi sobie tutaj oknem. Próba skanowania, no ale tam nikogo nie ma, Luli wychyla sobie na bramę, Luli wychyla sobie na okno.
I okno. Dwa fragi Luli.
I Luli sobie, Luli sobie po prostu tutaj wyjaśnił, tak, dziesięć do trzech.
Kończy rundę. Zobacz, jak mało pieniędzy mają mm, piwosze. I co? Kolejne eko?
Grają, jednak grają.
Jednak grają.
Kupili co, kupili tak, kupili co mogli e, gracze terrorystów.
No ciężko, ciężko by było, ciężko by było tutaj cokolwiek zrobić. Będzie dobry ten flash tutaj od Rafała. Ten nie miał szansy sfragować, tam strzelał na ślepo. No i nie trafił. Tymczasem Tero takim... Jeden pod B S M B, dwójka wchodzi galą, dwójka chyba będzie próbowała zająć długą, czyli wejście e, gala długa. Tak to przynajmniej wygląda. No i tutaj nadzieli się na M K, no jest wymiana. Ucieka już Jaro oślepiony, zabija! Uuu, zobacz Marvolo, co dzisiaj robi!
O! No Marvolo się, no on się obraca po prostu, on się obraca i strzela. To jest już kolejna taka runda, chyba trzecia, w której Mar Marvolo naprawdę robi taki sobie kąt.
Ale jaki to był ważny frag w tym momencie. No tutaj jeszcze, no chyba nie do końca, e, chyba troszeczkę pochybili teraz e, sprawę terroryści. Jest B S B zajęty już, e, tutaj D M N bardzo agresywnie przy środku i to też może się zemścić. Brylanta, jeden i drugi i Brylant skanuje tym razem D M N-a.
No ale jest jeszcze ten, sam na dwóch, wychodzi agresywnie przez tego smoka.
No nie.
E, fraguje Rafała, ale był tam na miejscu, na posterunku Brylant. Jest e, frag dla niego.
No i przegrali rundę cztery na dwa.
Ale runda tutaj.
Przegrywają rundę cztery na dwa, no.
No po raz kolejny Patryk świetnie Marvolo, naprawdę.
No. Tak, Marvolo zrobił różnicę. I ewidentnie to jest gracz meczu, jak na razie. No ale co z tego, jak jego koledzy to koncertowo zepsuli.
No tak, ale prowadzą nadal dziesięć do czterech, nadal jest to olbrzymia przewaga. No i jednak ta mapa The Inferno była chyba bardziej zacięta. Tutaj tam tak naprawdę te rundy były takie bardziej close. Tutaj no szefostwo raczej dominuje, chociaż no tak jak widzimy te cztery ostatnie rundy, trzy wygrane przez Piwoszy. Ale też takie może rozluźnienie trochę w szeregach graczy szefostwa. Wchodzą sobie teraz na bombsite B, jest frag od Nexa, jest frag od Luli Guzmana. Jeszcze D M N zamyka całą akcję od długiej. D M N, on tutaj będzie miał okazję do fragowania. D M N rozkręca maszynę, dwa fragi zdobyte. D M N, czy będzie kolejny? Nie, jednak dobrze Jaro, Jaro. No ale ten się nie szczypie, on sobie po prostu wybiega na środek, strzela się, zabija.
I zabija. cztery jedenaście. Jak wyglądają fragi po pierwszej połowie? Marvolo rzeczywiście najlepszy zawodnik fragujący w swojej drużynie. osiemnaście fragów, L T N szesnaście dwanaście, D M N dziewięć fragów od Nexa i osiem fragów od Luli Guzmana po drugiej stronie. Geparczesy dwanaście, dziesięć Jaro, Rafał dziesięć, osiem Brylant i Maryś. Tylko trzy. Maryś. Czemu tak słabo z tymi fragami?
No pamiętamy Marysia wczoraj, on świetnie zaczynał te mecze dziesięć na zero.
Teraz jak na razie mu nie idzie, tymczasem wszyscy terroryści praktycznie w dolnej trupie klikają, klikają, no i lepsi w tym klikaniu gracze szefostwa.
Ale no. Myślałem, że jeszcze tutaj tak ładnie się ustawili zawodnicy antyterrorystów, że no myślałem, że tam jakieś fragi padną. Rafał zabija, co prawda tylko jednego. No i mamy pistoletówkę wygraną i to są tarapaty dla piwoszy.
Nie wiem czemu tak, nie wiem czemu tak piwosze zagrali, no wszyscy właściwie poszli w jedno miejsce.
Hmm.
Wszyscy byli w tej dolnej trupie, no gdyby tam jeszcze poleciało na przykład nejdy z galerii, to już w ogóle nadzieliby się bardzo mocno gracze em, terrorystów, a tymczasem już tutaj widzę fantazja, fantazja ponosi szefostwo. No zobacz, jak oni sobie grają ładnie, agresywnie, jak się dają ładnie tutaj wyciągać teraz graczom Tero.
No i mamy taką przewagę, która może zostać wykorzystana. A teraz Gepard zabija, Maryś zabija, no i...
No. <laughs> No tak, no teraz sobie pokpili trochę sprawę gracze szefostwa.
A co?
No chcieli to, mam wrażenie, to spotkanie szybko zakończyć. Chcieli sobie szybko przekrócić ten środek. No a teraz Nexo sam na pięciu musi walczyć, już udaje mu się zabić Marysia. No Maryś dzisiaj ewidentnie nie ma szczęścia. Chociaż w tej rundzie zdobył dwa fragi, także no, nie jest, nie jest tak źle.
No czyli praktycznie sto procent tego, co zdobył przez całe spotkanie jak na razie, bo ma fragów pięć.
No i zobaczmy, atakuje Nexo. Jeszcze tam mocno pobijał Jaro, tylko sześć H P na jego koncie, ale już się chyba nie będzie próbował. Chociaż walczy, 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 jednak idzie.
Będzie.
Nie, jednak cofa.
Jednak idzie.
Jednak idzie. No tak, sprawdzę sobie po prostu plecy. Wie, że tego czasu już za dużo nie ma. Skoczył sobie.
Zeskakuje jeszcze. Uuu!
O! Skoczył taka tam.
No walczył tam, walczył, ale Gepard tutaj wcelowany dobrze. No i mamy rundę wygraną przez terrorystów, mimo tego, że to C T wygrało rundę pistoletową. Ale tam poniosła ich fantazja, skrócik na środku bardzo fajny, tylko czekali na to. Polecieli na krótki dystans na pistolety, no i widzieliśmy, jak to się skończyło. Scout u Rafała.
No, oberwał D M N, oberwał D M N za dwadzieścia dziewięć H P.
No ale tylko dostał przez bramę dwadzieścia dziewięć H P. Troszeczkę mało jak na razie. A C T nie szczypie się, przekupili. Widzimy C Z-ki, Digle, pięć siedem.
No bawią się, bawią się gracze szefostwa. Wczoraj też graliśmy taki mecz na Cobblestone, kiedy jeszcze myśleliśmy, że przegramy, przeciwnicy zaczęli się bawić. No i ten mecz, Patryk, po dogrywce wygraliśmy.
Mhm.
Żeby czasem dzisiaj nie było takiego scenariusza, że tutaj gracze szefostwa będą się bawić, a my będziemy oglądali trzecią mapę.
No ja pamiętam, jak graliśmy taki mecz na Mirażu, gdzie wygrywaliśmy, zaczęliśmy się bawić.
Nie chciałem o tym e, wspominać właśnie. Wolałem wspomnieć o tym, co wygraliśmy.
No właśnie. Tymczasem Tero już na długiej, już na cicho tutaj podchodzą. Wolo widać dobrze wcelowany w galerię i tutaj będzie miał szansę za chwilę się wykazać z tej C Z. Ta C Z bardzo, bardzo groźna na takie krótkie odległości. No i właśnie jest jeden frag od Marvolo. Zobaczymy jak dalej. No tutaj chyba niepotrzebnie tak agresywnie poszedł. Jaro z fragiem, Luli Guzman również fraguje. No fraguje Nexo i teraz wyskakuje ten...
Oj, L T N!
Hmm.
Czyli tak mamy znowu rundę za rundę, no widzisz, mówiliśmy, że się bawią, że przekupują, a to się im opłaciło. Rundę wygrali, trzynaście do pięciu dla szefostwa. No i teraz bez pieniędzy gracze piwoszy, ale oni też przekupują, także tutaj nie ma eko po prostu w tym meczu, no. Nie ma rundy eko, gramy, panowie, przekupujemy. Skoro takie rundy można wygrywać, no to czemu nie próbować?
To będzie skrót, patrz to. Jest skrót na bank.
No jestem, jestem ciekawy.
Nie.
Nexo na pewno? Nie, jednak się wycofał.
Oj nie, jednak, no, jednak tam czuję. No nie, jednak skrót.
O, jednak sobie skraca Nexo!
Uj, ładne, uuu, ale tutaj Nexo, dwa fragi od niego, trzy fragi od niego, cztery fragi od niego.
Uuu, cztery! Dadzą mu Ace'a!
Leci na Ace'a na bank. U!
Dał mu, dał mu Ace'a D M N! Dał mu Ace'a L T N!
Tak, tak.
Tak, mamy trzeciego Ace'a w tym meczu.
No tam wjechał, po prostu
Czyli tak, najpierw D M N na, na Inferno, później, później L T N, świetna runda.
pozamiatał.
Teraz Nexo, no to jest tylko Marvolo i Luli Guzman, czasu niewiele, ale ja myślę, że każdy z graczy szefostwa chciałby sobie ustrzelić Ace'a w tym meczu.
Tero już gra. Po raz kolejny żadnego eko, tu nie ma kalkulacji, to musi być wygrana albo przegrana. Oni stawiają wszystko na jedną kartę. pięć czternaście.
Nie gramy na remis, gramy co mamy, może się uda. No i zobaczmy, bo, bo znów będziemy mieli skrót, Brylant tym razem się wraca i trafia. No, Luli Guzman tutaj nie spodziewa się, że ktoś będzie stał po prawej stronie ze skrzynką. L T N tymczasem zabija Rafała, czterech na czterech. No ale tylko na pistoletach widzimy jeden scout, ump tutaj w rękach Brylanta, no i zobaczmy, Nexo wychyla czy nie? Nie. I rzuca tego Mołotowa.
No, wygląda na to, że będzie atak środek B. Już jeden z terrorystów Diaro to już na B S-ie, no ale szybko pomaga D M N. Ładnie teraz zagrał D M N, pomógł w odpowiednim momencie. Scout lepszy, no i Maryś też zabija Marvolo. Na szczęście dla antyterrorystów D M N fraguje Marysia, no i tutaj mamy sytuację dwóch na jednego. Gepard Chester sam będzie wchodził na B.
Oj, jaka walka!
No jednak fraguje cztery H P. Bez Kevlara, no jak on to przeżył? Coś niesamowitego. No i teraz L T N. Jestem ciekawy, czy on będzie próbował tutaj grać z A W P, czy jednak no, z tego pistoleciku. C Z tutaj fraguje.
No, dostał info na pewno, że Gepard oberwał.
No nie, bez szans.
Na pewno dostał info od D M N-a, że Gepard jest mocno obity, bo tam krew się polała.
Tam tak.
Także L T N chwycił...
L T N nie kalkulował.
Nie, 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 absolutnie. Chwycił pistolet w dłoń, C Z. Zakończył rundę piętnaście do pięciu. Także duża, duża przewaga szefostwa. dziesięć rund pod rząd musieliby teraz wygrać piwosze. A nie mają w ogóle broni, także ciężkie zadanie przed nimi.
No ciężkie zadanie, kompletnie bez pieniędzy. No tutaj muszą cośkolwiek zrobić. No mają teki, no te teki też są niebezpieczne. No są granaty, są flesze, szybkie wejście długą. Już terroryści na długiej. No jak poradzą sobie C T? Ustawieni troszeczkę defensywnie. Widzimy dwóch od respa, trzech od respa, czterech od respa. Uuu.
Oj.
Posypało się źle rzucony smoke i tutaj egzekucja, można powiedzieć, zawodników. Warczy ten Maryś, jest frag od Marysia, jest frag od Brylanta, sytuacja dwóch na dwóch. No i jak sobie tutaj chyba nie spodziewali się, czego się, się będzie działo.
O, jeszcze ten flash na długą wybiega, ale ten Maryś go zabija jeden na jeden. Luli Guzman czy Maryś? Maryś tylko dwadzieścia siedem H P. To może być ostatnia runda w tym spotkaniu.
No Marysiowi dzisiaj nie za bardzo ta gra wychodziła, chociaż już tych fragów troszeczkę ma, już ma osiem fragów.
Luli Guzman czy Maryś?
Jest podłożona e, paka, jest A W P. No Maryś po prostu musi trafić. Luli Guzman sto H P, ale w momencie, kiedy przeciwnik ma A W P, to nie ma żadnego znaczenia. A jednak miało znaczenie.
Trafił! Trafił Luli Guzman.
Trafił! <laughs> Trafił Louis, Louis, e, Maryś trafił Luli Guzmana, ale za sześćdziesiąt.
E, Maryś, Maryś trafił, tak, Luli Guzmana. Ale tylko za sześćdziesiąt, no tak.
Dokładnie. No i mamy koniec.
Gratulacje, gratulacje dla szefostwa. szesnaście do pięciu, takim wynikiem kończy się druga mapa.
szesnaście do pięciu.
Także mieliśmy szesnaście jedenaście na Inferno.